Hej, tu Margo. Zobaczcie, dzisiaj przychodzę z zupełnie innym e, filmem do Was. Czas dzisiaj pomalować w mrocznych opowieściach od Kerby Rosanes. E, w niej testuję właśnie e, kredki Maris od samego początku. Zobaczcie, na chwilę obecną wygląda to tak. Czyli praca wygląda mniej więcej tak, jak ostatnio skończyliśmy ją na którymś vlogu. No i czas wziąć farby. Tu są guasze, tylko to są guasze chyba akrylowe, z tego co kojarzę. Zamówiłam jakieś na Temu, więc wyjmuję sobie białą farbę i będziemy robić jakby taką podwodną pianę. Zobaczymy, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Nie ukrywam, robię to pierwszy, całkowicie pierwszy raz. Mam taką gąbeczkę, kiedy zamawiałam na, na Temu prawdopodobnie. I nawet na którymś haulu ją Wam pokazywałam, więc lekko ją zwilżyłam wodą. No i teraz sobie w takiej rozrobionej farbie maczam. Dokładam sobie białej farby, odrobina wody. I najpierw to wymieszam, bo to jest po prostu pasta. To jest tak gęste, że jednak to musi trochę, wiecie, tej wody musi trochę być. Gąbeczkę też delikatnie zwilżam. Trochę popeciam w tej farbie i delikatnie gąbeczką nakładam. Po prostu tak stempluję sobie. Wiecie co, nie wiem, jak to się powinno tak naprawdę robić, bo ja za bardzo, wiecie, żadnej szkoły plastycznej nie kończyłam, żadnej takiej, wiecie, także ja nie wiem, jak to wszystko łączyć i tworzyć, ale wiecie, siedzę, kombinuję, maluję i no coś z tego jednak wychodzi, prawda? Także któregoś razu mieliście na pewno taką szybką roleczkę wstawioną z tego, jak ja to robię, ale postanowiłam jednak Wam dograć, jak ja tutaj wykończę cały obraz. Postanowiłam go dokończyć już tak naprawdę na tip-top, żeby to było skończone, żebym mogła w końcu zabrać się za inne prace. Ale powiem Wam tak, ta kolorowanka sprawiła mi <laughs> ogrom przyjemności. To jest naprawdę tak fajna kolorowanka, ale nie dla każdego, bo jest tak bardzo mroczna. Każda baśń, która jest w tej kolorowance, to jest po prostu... Hmm, to jest po prostu stworzona w takim stylu, jak, jak to było kiedyś, Sinister się nazywało, czy coś. No w stylu takich, wiecie, horrorów. Czyli są tu takie właśnie albo złe, mm, złe jakieś stwory, albo takie przerobione bardzo rzeczy, żeby to faktycznie takie było creepy. Um, także wiecie, jest szał na tą kolorowankę. Na pewno wiele z Was ją zamówiło sobie. Także na pewno będziecie mieli frajdę z malowania i wiele z Was w ogóle maluje. Ja udostępniam Wasze prace, jak tylko mnie oznaczacie, także oznaczajcie mnie, jeśli malujecie w tej kolorowance i nie tylko w niej oczywiście. Ja udostępniam chętnie Wasze prace.
Trochę mało tej piany, jak widzicie. Hmm. Coś by tutaj jeszcze może z tej strony, właśnie tutaj wzdłuż tej fali takiej narysowanej. No ale tak myślałam, że tutaj trzeba to zrobić, tą falę, bo jakoś tak mm, nie wiedziałam do końca, czym oddzielić te dwie strony, czyli taką no, twarz tej kobiety pełna kwiatów i te świece, no a tutaj są jednak te dzieci, czyli jakby takie dwa światy, no nie? Więc ta fala musiała być taka konkretna, żeby po prostu mocno to oddzielić, no nie? I tutaj lekko jakby rozmazuję, wtedy się robi, widzicie, takim pociągnięciem w prawo i się robi taki jakby, hmm, jakby taki odbłysk fali. Dobrze to widzicie? E, więc tak, e, na początku myślałam, że bardzo przegięłam, ale <laughs> z czasem, tak wiecie, się do, przyglądam, przyglądam i jestem tak bardzo zadowolona z tej pracy. I no i ta biel tutaj ewidentnie mi, mm, ewidentnie mi tutaj pasuje. <clears throat> Po ostatnich live'ach, kto był, ten bardzo, bardzo się cieszę, że byliście, a kto nie był, ten zapraszam, możecie sobie nadrobić nasze opowieści na z live'ów. Są to filmy dwu, a nawet trzygodzinne. Także bardzo Was serdecznie zapraszam. Jest udostępniona cała playlista. Wystarczy zobaczyć sobie tam, um, wejść w tą etykietkę, gdzie jest ten na żywo i tam wtedy macie wszystkie, wszystkie live'y, a będzie ich jeszcze więcej. Um, Nawet na ostatnim w, poczekajcie, na ostatnim live'ie byłam u pewnej dziewczyny, e, która się nazywa Natalia. E, Także uwierzcie mi, pierwszy raz e, się poznałyśmy i po prostu załapałyśmy jakieś takie wspólne flow. E, Także naprawdę cieszę się, że mogłam, miałam okazję ją poznać, pogadać i na live'ach naprawdę było super. O, zobaczcie, teraz takim pędzlem dokładam jakby taką, wiecie, grubszą warstwę trochę. Trochę tak jakby, no jakby to powiedzieć, no peciam to peciam po prostu. Zrobiłam delikatnie takiej błękitnej farby. No i nie wiem, co mi z tego, z tego teraz wyjdzie, ale po prostu ta fala jest zbyt biała. Możecie zobaczyć, że teraz tak jakby, wiecie, stempluję lekko takim błękitem, jakby to wodę chciałabym trochę, nie wiem, zmieszać z tą falą, jakby ten cień tej wody był tutaj widoczny, no nie wiem, nie wiem, czy ja to dobrze robię, po prostu dajcie mi znać, czy Wam to się w miarę podoba. Ale na tych live'ach, powiem Wam, trochę straciłam głos. No, te zatoki tak mnie bolą. Co by tu jeszcze zrobić? Hmm, hmm.
Jak dodam za dużo tej, tego błękitu, to ewidentnie czuję, że, że będzie tego za dużo, nie? Ale, ale tak, jeszcze tutaj coś stworzę. Wiecie co? Um, tak, trochę białej farby, ale myślę, czy nie dodać tej jeszcze takiej lekkiej jakby szarości. Wiecie, oczywiście w tych farbach nie ma szarości, ale wiecie, tutaj to są farby po to, żeby mieszać. <clears throat> Także możecie sobie mieszać te odcienie i tutaj naprawdę będzie wszystko w porządku. Także zobaczcie, teraz daję takiej jakby biało-błękitnej farby, bardzo takiej bardzo jaśniutkiej, takiej delikatnej. No i wzięłam drugi pędzelek, żeby wiecie, już nie wkładać brudnych pędzli mokrych do tych farb, bo te farby głasze mają to do siebie, że one po prostu pleśnieją. Tak jak są te farby bardzo popularne ogólnie, nie wiem, czy ktoś z was, ale nie wiem, czy ktoś z Was w ogóle słyszał, farby o nazwie Chimi przez samo H. Także zobaczcie, wzięłam tutaj, rozrobiłam tą farbkę, nałożyłam ją lekko pędzelkiem, bo nie chciałam, jak wiecie, jak umoczę dobrze tą gąbkę, to ona będzie bardzo, bardzo taka ciemna. Dołożyłam delikatnie jeszcze białej i tutaj siedzę i tak, wiecie, stempluję, żeby to trochę ten kolor osłabł. I no i myślę, czy ta szarość <laughs> nie był zły pomysł. Bo naprawdę powiem Wam, w tworzeniu tych prac najfajniejsze jest właśnie to, żeby, wiecie, kombinować, myśleć, myśleć, co tutaj dodać więcej, a może coś, wiecie, jeden krok do przodu, dodamy coś i przy okazji, powiem Wam, e, zepsujemy cały obraz, także mam nadzieję, że tego nie zepsuję. Jak nie, to zaraz zamalujemy jeszcze na biało. Tak, delikatnie tu przyciemniam, bo chciałabym takiego trochę mroku dodać do tej kolorowanki, e, do tej, w tej pracy, a nie wiem, czy teraz właśnie nie przegięłam za bardzo. Bo ta fala wygląda, jakby trochę była taka brudna, więc no nie wiem, nie wiem. Ale powiem Wam, kolory tej pracy, ja nie wiem, nie wiem, jak ja na to wpadłam. Bo często pytacie mnie, jak ja wpadam na pomysł z wyborem kolorów. No i powiem Wam tak, przychodzi mi do tego z pomocą tak jakby koło kolorów. Ja Wam na pewno na którymś filmie pokażę.
jak to wygląda, bo będziemy tworzyć coś na pewno jeszcze farbami, bo coraz więcej nagrywam dla Was takich materiałów, więc no, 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 powiem Wam, będzie naprawdę fajnie. A jeśli nie koło kolorów, które ja zamawiałam chyba na Sheinie, one kosztowały około dwóch, trzech złotych. Tak, i teraz dokładam bieli, bo jakoś ta czerń, taka delikatna, bardziej szarość może, trochę jakby za dużo mi tego. A wiecie co? Farbą chciałam w ogóle uzyskać coś takiego, jakby ta fala była taki, miała efekt trzy D, czyli jakby dotykacie to farb-, tą kartkę i ta farba jest taka, wiecie, chropowata, taka, wiecie, robi wam się taka, e, jakby to powiedzieć, tekstura na obrazie. Dobra, teraz fala mi tutaj schnie, więc ja tutaj siedzę i konturuję sobie tą mamuśkę, e, czyli tą Loronę. E, jak widzicie, wzięłam sobie taką jakby czerwoną kredkę, czerwoną, e, no i wiecie, dokładam ją, e, tutaj, gdzie tak ciężko mi tu rękę ułożyć, bo <laughs> po prostu farba jest bardzo, bardzo mokra, a nie chciałam tracić, e, czasu, bo wiecie, przy dzieciach, no za bardzo tego czasu nie mam. E, także wiecie, dlatego te live'y, no ja wiem, ja Was bardzo przepraszam, na chwilę obecną po prostu będą, em, w godzinach nocnych, też nie każdego dnia po prostu, bo ja po prostu nie wytrzymam tego chyba, <laughs> wiecie, e, bo chociaż tak bardzo przyjemnie się z wami tam rozmawia, tyle osób tam poznałam, tyle mamy wsparcia od Was. E, I właśnie ostatni live był też u Natalii, w ogóle u mnie live'a jakby rozłączyło, był czarny ekran, wyłączyłam się i połączyłam się z nią, a raptownie u mnie patrzę, a potem, a tam pełno, pełno rozmów i to dzięki mojej admince, mm, Amelki. Także Amelio, bardzo Ci dziękuję <laughs> za pilnowanie moich, e, widzów, za rozmowę z nimi. Także no tak, bardzo Was przepraszam, że tam tak dziwnie rozłączyło. A co do tego, że wyłączyło nam tik-, y, na początku YouTube'a. No i tu się pojawia kolejny problem. Wiecie co? Mm, <laughs> jakby to powiedzieć. Ja miałam live'a na YouTubie i na TikToku jednocześnie. I potem, e, wiecie, i raptownie mój YouTube zgasł, czyli telefon mój cały zgasł. I ja nie wiedziałam, co się dzieje to, tak naprawdę. No i kurczę, patrzę i ten telefon jest tak bardzo gorący. Nie wiedziałam, o co chodzi. Mówię, co, on się spalił? No ja mówię, dobra, zostawiłam, wyłączyłam. No się nie włączał ani razu, nie chciał się w ogóle włączyć. Więc o, teraz przyciemnimy sobie jeszcze te usta. Zobaczcie, będziemy tutaj robić teraz, e, miks kolorów, bo chcę jej dodać takiej głębi. Chcę, żeby ona tu była bardzo taka kolorowa. Chcę, żeby ona była tutaj pełna takiej, wiecie, nie kobieta, która nie żyje, ale taka kobieta, która Hmm, nie wiem, może to będzie jej sumienie z tej strony. Co byście na to powiedzieli? Bo wiecie, to jest, to jest kobieta, to jest matka, a z drugiej strony to jest woda, gdzie są jej te dzieci, które no niestety utopiła, podjęła taką decyzję z zazdrości, z zazdrości o własne dzieci. Tak, możecie słyszeć jakieś tu dziwne odgłosy, ale to jest budowa. Tu wielki dźwig mi przy oknie stoi i po prostu dźwięki są dziwne. Także no, mam wrażenie, że tu jest taka, wiecie, błoga kobieta, pełna kwiatów, świece, a z drugiej strony jest właśnie to jej sumienie i dlatego ta fala jest taka, wiecie, bo to sumienie się odzywa i tak by jakby taką falą u nas uderza. Wiecie, no każdy interpretuje to inaczej. Mam nadzieję, że chociaż trochę się zgodzimy z tym. No i zobaczcie, dodałam jej trochę tych czerwieni i wydaje mi się, że chyba jest ok, że to trochę lepiej już wygląda, bo ten sam fiolet jakoś mm, sprawił to, że brakowało mi dalej tych y, kolorów tutaj. No i przechodząc do tego live'a ostatniego, e, no i wiecie co, stwierdziłam, że z TikToka wychodzę i odpalam się po prostu na YouTubie. No i do tej pory, wiecie, minęły dwa dni, a ja nie mogę odpalić w ogóle. Minęło dwa dni? Minął, tak, od wczoraj <laughs> minął, jest dzień kolejny, prawda? Mm. I nie mogę tego telefonu uruchomić. No i wiecie co? Wpadłam na pomysł, że może, może on się po prostu rozładował. E, wiecie. Więc go podłączyłam do ładowarki, no i pierwsze co, kurczę, dymek. Dymek z telefonu zaczął lecieć i ja pierwsze co, wyłączyłam listwę, odpięłam go od, od kontaktu i telefon wywaliłam na balkon. Także no, miało być zbieranie na tableta, a teraz wychodzi na to, że muszę i tableta, albo jakiś telefon, no muszę cokolwiek kupić, żeby móc w ogóle z wami prowadzić jakieś live'y, które bardzo, bardzo lubicie. A jeśli macie ochotę wspomóc, to mam tutaj link do mojego Tipply albo, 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 albo możecie zasubskrybować mój kanał i mnie leciutko wesprzeć, jeśli macie tylko ochotę. Yy, tak, ale mi się wydaje, że no przegięłam, może, może faktycznie on był za gorący, bo nie utrzymał tego, nie wiem, bo te starsze telefony ogólnie tak mają, nie? Jak są bardzo gorące, to po prostu się wyłączają, już nieraz tak miałam. Albo może sam ekran się przypalił, sama nie wiem, ale ten dymek strasznie mnie zaniepokoił. Zobaczcie, teraz biorę białą kredkę i to nie byle jaką kredkę, bo to jest kredka o nazwie Derwent Drawing, czyli to jest najbardziej biała kredka. Taka bardzo mięciutka, taka bardzo, hmm, jakby to powiedzieć Wam. No tą kredką faktycznie tą biel będziecie mieli widoczną i naprawdę będzie Wam tutaj e, sprawiało przyjemność malowanie nią. Ogólnie cały set, ale to są sety, w tym secie są naprawdę kolory, które są bardzo takie ziemiste. To są kolory ziemi, kolory takiej wody, takie zgaszone, brudne odcienie.
Ale biała i czarna to jest dla mnie taki od nich, to jest taki mój e, faworyt i to trzeba mieć. Jeśli ktoś koloruje, nawet w tych Disneyach czasami to jest jakiś odcień, czy jakiś taki, wiecie, rozbłysk bieli, no to te Derwent Drawing i to są najlepsze, najlepsze kredki, jakie miałam. Jeśli chodzi o biel i czerń, to są naprawdę tak bardzo napigmentowane kredki, a jednocześnie tak bardzo mięciutkie. Zobaczcie, teraz daję, kurczę, jakoś słabo widać, e, bielą takie delikatne rozbłyski, żeby te żyłki były popękane, aczkolwiek wiecie. No i biorę kolejne dwie kredki brąz i taki zgniły zieleń. No i troszkę będziemy teraz tutaj cieniować, żeby ta okolica oka wyglądała trochę tak bardzo, tak trupio, Boże, brzydko powiedziane, ale tak, o to chodzi, żeby to tak wyglądało. Eee, tak bardzo właśnie, no trupio, <laughs> a przy okazji, żeby to, wiecie, ciało jej było trochę takie podgnite, kurczę, brzydko to wszystko brzmi, ale po prostu, no taki efekt chciałabym tu osiągnąć. Um, aczkolwiek powiem Wam, mam drugą wizję tego obrazu i tak po prostu jednego dnia usiadłam i kurczę, jakby ją zrobił całą na biało, całą, czyli całą taką białą twarz i tylko mm, te wszystkie symbole, wzory czerwone, ust, nie, wszystkie wzory czarne, czerwone usta, e, te róże takie jest czerwone, tło zielone, no i tą wodę taką zielono, bardzo ciemno niebieską. Powiem Wam, kurczę, mówię, no chyba przydałaby się druga kolorowanka, żeby stworzyć ten obraz jeszcze raz. No ale wiecie, ja już mam w swojej kolekcji sto dwie kolorowanki i jeśli no bym inwestowała, ciągle miała wszystkie kolorowanki po dwie, no to niestety, ale po prostu to by się mijało z celem, bo to chodzi o to, że to są kolorowanki, do której możemy mieć trochę sentymentu, sentymentu, no i jednak wiecie, nie wszystkie obrazy chce mi się malować dwa razy, bo po prostu no nie wszystkie te obrazy są ładne i myślę, że nie wszystkie też zmaluję z każdych tych kolorowanek. Tak tutaj um, dogrywam Wam dzisiaj dźwięki, a tu mi przychodzi pełno powiadomień, bo, bo bardzo dużo z Was udostępnia swoje prace i teraz wiecie, oznaczacie mnie bardzo często i zapraszam Was do tego, jeśli się wstydzicie udostępnić swoją pracę na Instagramie czy na TikToku, to wrzućcie je do mnie na grupę i ja właśnie jestem w trakcie tworzenia takiego filmu stricte e, pracę moich widzów, także będziecie mieć e, kolejny film e, albo kolejną serię filmów i to będą filmy właśnie z Waszym udziałem. Ale tak jak wam, z Wami rozmawiałam, pytałam Was, jakbyście woleli, bo wiecie, jak ja zrobię screena i pod tym screenem będzie Wasze imię i nazwisko. No i nie bardzo, bo nie wszyscy z Was chcą się tak upubliczniać, że wiecie, że o, to moja znajoma i wiecie, wstyd trochę, że maluję, no ale nie. Więc stwierdziłam, że to nie warto tak udostępniać imiony, imion i nazwisk, bo to jest trochę, wiecie, takie RODO i te sprawy, więc wiecie, ja nie chcę problemów, ale samo imię, żebyście chociaż mogli mniej więcej zobaczyć, kto to mógł zrobić, żebyście czuli, że to jakaś osoba zrobiła, która ma imię faktycznie. I także tak przekombinowałam trochę. No i zobaczcie, dodałam tej zieleni i tak to wszystko wygląda. Kurczę, strasznie mi się to podoba. Ale, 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 no jest to ale. Marker, marker akrylowy wjeżdża, także zobaczcie, poprawiamy te żyłki. No i stwierdziłam, że będę dodawała po prostu wasze zdjęcie. No i obok będzie napisane imię, czyja to jest praca. I myślę, że to będzie chyba najlepsze rozwiązanie, bo hmm, jakby to powiedzieć, będzie tych prac dużo, na pewno sześćdziesiąt, więc no mam trochę roboty, dlatego te prace będą opóźnione trochę w tym udostępnianiu, a Was zapraszam bardzo serdecznie do tego, żeby udostępniać więcej, więcej, więcej wszystkie prace, które macie, udostępniajcie. Mamy teraz album Lipiec na grupie i chcę, chcę wiedzieć, co Wy robicie, co tworzycie. Wzięłam kredki Neocolor dwa, czyli to są te kredki, które są rozpuszczalne pod wodą. Odcień żółty i odcień taki bardzo hmm, pomarańczowo-miodowy, może taki bardziej, bo to pomarańczowy może nie do końca, taki właśnie miodowy, czyli coś takiego bardzo przejściowego między żółciem a pomarańczą. I delikatnie rozcieram też to na, na wodę. Woda już wyschła, więc jest taka bardzo chorpowata, też nie do końca można po niej malować. No i zobaczcie, dam taki rozbłysk, żeby te świece jednak miały taki, taki prawdziwy rozbłysk, bo od tego idzie światło. I taki tip, jeśli nie chcecie rozcierać ich wodą, zetrzyjcie to po prostu patyczkiem. Patyczkiem zwykłym, czystym, higienicznym, bez kropli wody, bez kropli ani oleju, ani innych rzeczy. To się pięknie, pięknie rozciera. Także bardzo Wam polecam wziąć takie coś i no, testujcie, testujcie. Tak, teraz e, trochę bieli. Zobaczcie, jak ta biel jest napigmentowana. Tak, trochę ją tutaj rozjaśnimy i patyczkiem lekko rozcieramy. Leciutko rozcieramy całość jej. A że przy okazji trochę oko się zrobiło e, białe, no to wiecie, źrenicę zróbmy jej na czarno. Tak, i teraz trochę czerwieni, żeby te, nadać temu, temu obszarowi, e, który jest bardzo taki żylasty i taki inny, mm, aż dziwnie to brzmi.
Dodać takich, wiecie, takiej głębi, dodać tych cieni właśnie, żeby to no jednak bardziej takie wyraźne było. Tak, o, coś mi nie zoomuje. Tak, i stwierdziłam, że damy lekko żółtego. Nie wiem, może to będzie rozbłysk od tych świec, lekko jakby padał. Nie wiem, za bardzo zamysłu na to nie mam, po prostu robię to, bo nie wiem, po prostu wpadłam na to i to tworzę bez żadnego namysłu. Także daję jej teraz cienie wokół całej twarzy. Jakby taki lekki kontur robię i widzicie, że po prostu, no widać, to się rzuca w oczy. Więc, a może za nią po prostu są jakby kolejne świece, które dają ten właśnie rozbłysk. Wiecie, trzeba sobie dopowiadać tę historię, bo faktycznie jeśli te świece są też tam z drugiej strony, no to ten rozbłysk ma tutaj sens. Także tutaj dałam trochę tego, tej żółci i to właśnie to są kolory dwa, czyli takie pastele jakby, one są bardzo takie jakby tłuste, mam wrażenie, ale one się rozcierają pod wodą, więc jeśli coś przekombinujecie, to na pędzelek trochę wody i rozcieramy, rozcieramy. No właśnie ja te tła też robię tymi kolorami, wiecie. Jak nie farby, to właśnie te kredki. <clears throat> Możecie dać znać na tym etapie, co sądzicie o tej pracy. I powiem Wam, że tych dzieci nie będę, nie będę jakoś kolorować zbytnio, nie chcę im dawać bardzo dużo kolorów, bo po prostu chcę, żeby to było widać te dwa światy. No i tak, i dajemy jej tutaj więcej tych cieni, tutaj rozcieram jeszcze wszystko. Tą żółć jeszcze bardziej tu rozcieram, żeby ten rozbłysk był bardziej taki, wiecie, trochę jakby taki zamydlony, no nie? I lekkie rozbłyski czerwieni na włosach. Mam wrażenie, że takie pasemka jej wychodzą, które naprawdę, naprawdę, kurczę, tutaj mają sens. Nie wiem, strasznie mi to zaczęło podobać. Taka, ta praca jest bardzo, bardzo taka kreatywna, także o, i znowu rozcieram pędzelkiem, żeby to nie były takie zwykłe linie rzucone gdziekolwiek, ale teraz to wygląda faktycznie jak jakieś takie pasemko byśmy mieli. Możecie dać znać, czy lubicie tę kolorowankę, bo wiele z Was w ogóle maluje w tej kolorowance i naprawdę podziwiam Wasze prace. Także pracę będziemy już kończyć, bo wydaje mi się, że wygląda to dość świetnie. Jeszcze markerem białym delikatnie rozjaśnię. No i będziemy mieć chyba efekt końcowy. Nie dograło mi się, jak dodawałam jeszcze żółte cienie właśnie jej na twarz. No ale wiecie, tak to jest właśnie, gdy się nagrywa przy dzieciach i się rozprasza. I tak oto wygląda efekt końcowy. Dajcie mi znać, co myślicie. Nie dograło mi się, ale do, tutaj jeszcze delikatnie dałam takie cienie zieleni, lekkiego brązu, takie gdzieniegdzie po prostu, tylko żeby lekko zarysować tutaj te twarze, te ubranka. Fala jest taka fajna, chropowata, także bardzo Wam polecam. Zrobiłam też takie bańki. Wiecie, takie bańki jakby powietrza, bo jak ta fala idzie, to jednak to powietrze się robi, więc na niebiesko Niebieska kredka, roztarłam patyczkiem i na to biały marker narobiony. Tutaj fale widzieliście, tutaj świece też widzieliście, jaki rozbłysk fajny dało. No i te ciało jej, to twarz, no podoba mi się to strasznie. I te kwiaty musiałam zmalować i te liście jeszcze, wszystko na tej samej zasadzie co było tutaj, więc może jakoś tak weźmy od góry wam pokażę jeszcze, jak to wygląda. No i to jest efekt skończonej mojej pracy, także ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału, do polajkowania i aktywności bardzo dużej na kanale, bo już niedługo rozdanie sto sześćdziesiąt osiem od Guangny, bo wybiło nam tysiąc subskrypcji, na które tak bardzo czekałam. Jestem po prostu tak szczęśliwa, że po prostu nie wiem, aż po prostu łzy mi dzisiaj poleciały, bo naprawdę byłam tak szczęśliwa, że no jednak się udało. E, ale mam wrażenie, że to jest zasługa Natalii i jej widzów przed wczorajszego live'a. Bardzo Wam wszystkim dziękuję, bardzo, ale to bardzo i dziękuję za takie ogromne wsparcie. No a tu macie skończony efekt mojej pracy. Dajcie znać w komentarzach, co o niej myślicie. I do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!